Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu zdrowia, radości i spokoju, spotkań w gronie najbliższych, domowego ciepła, a za oknem mroźnej, zimowej aury. Niech nowy rok będzie owocny w realizację planów i zamierzeń, szczególnie tych związanych z działalnością kulturalną. Twórcom, pracownikom i współpracownikom oraz naszym odbiorcom życzę dobrych pomysłów, ciekawych realizacji, niepowtarzalnych spotkań, a wokół życzliwych i dobrych ludzi. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.